Wczoraj na szefa Kancelarii Sejmu został zaprzysiężony oficjalnie, że odebrał nominację Marek Siwiec, który skomentował to tak, przywołując przykład filmu Niezniszczalni, na przykład część trzecia. Coś takiego planujemy, napisał Marek Siwiec, oczywiście bez użycia amunicji ostrej, dodał z uśmiechem.
No, rzeczywiście dla człowieka o wyraźnych, tak jak moje poglądach antykomunistycznych, no jest to pewnego rodzaju szok, że już prawie z zagrobu wychodzą, czy z formaliny niektóre postaci zapomniane polskiej polityki, wydawać by się mogło skompromitowane, a teraz okazuje się, że za sprawą Donalda Tuska i części obozu postsolidarnościowego, no bo jednak Platforma Obywatelska czy koalicja no odwoływała się do etosu Solidarności, no właśnie za sprawą ich decyzji, także i ludzi, którzy kiedyś bardzo mocno artykułowali swoje antykomunistyczne poglądy, to oni dzisiaj zagłosowali za postkomunistami i takie postaci jak Marek Siwiec wracają do życia. Mam tylko nadzieję, że pan Marek Siwiec już nie będzie wyśmiewał Ojca Świętego Jana Pawła II, bo to byłoby rzeczywiście już gigantycznym skandalem.